Witajcie, witajcie. Tradycyjnie sprzedaż z dnia wczorajszego. 1488 zł przychodu i udało się wysłać 55 przesyłek. Aktualnie to taki standardzik. Przychód przekroczył 97 tysięcy złotych i temat dzisiejszego odcinka to chwilowa stagnacja, czyli taka nuda, nic się nie dzieje. Tak trochę nie wiedziałem, czy ten odcinek dzisiaj nagrać, czy nie nagrać, bo tak naprawdę miałem Wam do pokazania tylko raport dobowy fiskalny, a komu się chce to codziennie oglądać. A stagnacja z tego względu, że nie ma pieniędzy na dalsze zamówienia. Jak nie ma zamówień dalszych z Chin, no to nie ma wystawiania też aukcji. Tak teraz tylko wiecie, domówiłem towar, nic więcej się nie rozwijam, bo mówię, chwilowo zbieram pieniążki na jakieś większe zamówienia i taka mówię, tak przez te podatki teraz taka jest, mówię, mała stagnacja. Myślę, że dopiero na początku września, początki września jakieś zamówienie takie grubsze za 10 tysięcy złotych poleci. No ale tak teraz przez najbliższe 2 tygodnie, w sumie prawie 3 tygodnie, no przez najbliższe 2 tygodnie to tak naprawdę tylko pakowanie paczek, rozmowy z klientami i tylko pakowanie, pakowanie. Aczkolwiek szykują się też większe zakupy w Polsce, ponieważ mam plany rozwoju, no ale to powiem już niebawem o tym. Trzeba ten mój biznes na trochę wyższy poziom wprowadzić, ponieważ dopiero 100 tysięcy złotych przychodu, a to już ponad prawie 4 miesiące pracy za mną, no to masakra, słabizna jak byk w moim przekonaniu, dlatego trzeba to rozwinąć. No ale budżet mam malutki, małą kwotą obracam, także też małymi kroczkami trzeba to wszystko pomalutku pchać do przodu. No, pokażę Wam tu jeszcze, jak wygląda aktualnie Allegro Ads. 1122 kliknięcia, 116 tysięcy razy wyświetliła się moja reklama. Aktualnie 325 zł reklama zjadła, a 1359 zł przychodu dla mnie osiągnęła. Także cały czas uważam, że reklama zostaje. Muszę ją jeszcze trochę zmodyfikować, żeby reklamowały mi się takie aukcje, gdzie mam trochę wyższą marżę, no bo tutaj zaznaczyłem prawie całe konto na Allegro i właśnie. Poczyniłem też małe zakupy do magazynu. Wydałem 400 zł. Dzisiaj przyszła paczka. Będę trochę reorganizował magazyn. Już będę teraz w ten sposób prowadził magazyn, że już jak będę prowadził biznes, to dosłownie na najbliższe 10 lat. Tylko go będę rozbudowywał i poszerzał, ale logistyka i rozmieszczenie wszystkiego już będzie stałe i niezmienne.
A jeszcze tak chciałem nawiązać co do właśnie tego magazynu, tego pakowania, tego wysyłania. To ja bym wam oczywiście, żebym chciał wam wszystkim pokazać, co pakuję, co sprzedaję, jak wysyłam, ale na razie jestem jeszcze małym, takim, można powiedzieć, na nie aż tak rozwinięty, no to łatwo może mi się urodzić jakaś konkurencja. Jakby będzie to 200 czy 300 osób będzie oglądało to, co robię, no to może komuś przyjść do głowy, żeby robić to samo, co robię ja, a po prostu takiej konkurencji na razie nie potrzebuję. Nie jestem jeszcze taki silny. Myślę, żebym nadal zarabiał i nadal by to wszystko szło do przodu, ale po prostu po co się szarpać, po co walczyć z konkurencją, jak na razie niech się to rozwija, jak już osiągnę jakieś takie lepsze przychody, może powyżej 50 tysięcy miesięcznie, może powyżej 100 tysięcy, no to moja pozycja już myślę, że będzie taka niezachwiana, to sobie wtedy kupię GoPro i będzie odpakowywanie wspólne paczek z Chin. Będziecie mogli od razu ode mnie jakiś towar kupić, żeby gdzieś w swojej okolicy może sprzedać na Allegro lokalnie. Będziecie widzieli, jak pakuję paczki, gdzie pakuję paczki, ile pakuję, jak wysyłam, jak to wszystko, jak wygląda mój magazyn, jak wygląda wszystko, wszystko, wszystko. No ale mówię, na razie jeszcze nie ten etap.